Znajdę wszystkich członków szóstki z Yotei i przyniosę wam spokój. Przysięgam.
Takie istoty jak ty i ja nie są w stanie oprzeć się zemście.
Znalazłam w życiu nowy cel.
Atsu, nie próżnujesz. Bardzo skutecznie uprzykrzyłaś życie szóstce z Yotei. Co najlepsze, ich poplecznicy są przerażeni. Boją się Onryo władającej Odachi. Nawet członkowie klanu Matsumae zaczęli cię podziwiać.
Hm, nikt nie zaproponował mi sakę.
Nie daliby rady wypić tyle, co ty. Chodź. Zasłużyłaś sobie na kolejną lekcję. Te zwoje opisują pewne techniki, które mistrzowie przekazują sobie nawzajem. Oczywiście ulepszyłem je. Przestudiujemy je razem.
Na początek szeroka postawa.
Coś się stało?
Wolałabym w coś przyłożyć niż czytać.
Później. Od tego mam uczniów.
Obróć ciało, wykonując potężny zamach.
To wymaga skupionej energii.
Skupienie bierze się z oddechów.
To coś, o czym wielu uczniów zapomina w obliczu wroga. Oddychanie. Odachi sporo waży i zachwieje tobą. Kolejna technika pozwala przełamać gardę wroga i... Nie słuchasz.
Wolę naukę przez praktykę.
Możemy się zmierzyć. Ciekawe, czy przeżyjesz.
Jak udoskonaliłeś te techniki?
Starców, którzy je napisali, pochłonęła poezja. Pewnego dnia powaliłem ich i przypomniałem im, że ogromny miecz nie potrzebuje rymów. Dobądź odachi.
Ty też. Teraz sam jesteś jednym z nich.
Śmiało. Pokaż mi swoją technikę. Nie wstrzymuj oddechu. Jeszcze raz. Prawie. Kontroluj oddech. Jest zbyt chaotyczny. Tak jest.
Spokojna postawa i oddech.
I poczułem to w ręce.
Powtórzmy to. Daj mi szansę cię powalić, starcze.
Mam jeszcze drugą rękę. Zróbmy sobie przerwę na sakę. Robi się chłodno.
Mogę rozpalić ogień.
Mój stary mistrz rzekłby, że twój oddech kontroluje płomienie. Zupełnie jak twoja nowa technika. Ale pośpiesz się, bo marznę.
Jeszcze nigdy nie piłam tak paskudnego sake.
Dolałem do niego octu. Moi uczniowie podpijają je nocą.
Chyba nie potrafisz się bawić.
Kiedyś pozwalałem im pić to, co najlepsze. Sam też piłem. Ale pijani samurajowie wymachujący odachi to nic dobrego. Musiałem wprowadzić dyscyplinę.
I stałeś się jednym z tych starców.
Co innego miałem zrobić? Jestem wojownikiem, a siedzę tu i obserwuję wojnę z daleka.
Jak ci idzie polowanie na szóstkę z Yotei?
Powoli.
Znajdziesz ich, a potem zetniesz im głowy swoim odachi. Słyszałaś? Na dole coś się ruszyło. Może to tylko zwierzęta. Lepiej to sprawdźmy.
Widzę patrol Matsumae.
To żadna nowość. Słyszałem coś innego.
Na północ zmierza jakaś karawana kupców.
A, to pewnie oni.
Zaraz, to nie wszystko. Grupa ludzi Saito.
Co oni robią?
Masz odpowiedź! Uważaj!
Biegiem do końca! Musimy ich powstrzymać!
Szybciej, Shinobi! Co z resztą twoich uczniów?
Nie ma czasu ich ściągać! Musimy raz na zawsze powstrzymać tych łajdaków! Tę wojnę mam szansę wygrać! Pamiętaj o swojej nowej technice!
Racja! Zbić ich z tropu i zaskoczyć!
Nie odbiorą mi tego zwycięstwa! Teraz, atsu! Dobądź odachi! Teraz, atsu! Dobądź odachi! Jestem mistrz Yoshida! Sługa wielkiego pana Matsumae! A to a wy, które na świat wydała suka zwana klanem Saito! Atsu, uważaj! Idzie ich więcej! Posmakujcie krwi waszych braci tryskającej wam na twarze! Drżyjcie, gdy nasze niezrównane miecze wbiją się wam prosto w czaszki! Nasze odachi to wasza zguba!
Słyszałam, że posiadasz magiczną moc, Onryo.
Będzie bolało! Nasze ostrza chętnie zmiażdżą wam pierś i przebiją wasze serca!
No, to chyba wszyscy.
Ech. <laughs> Może i była to tylko mała potyczka, ale skoro nie mogę prowadzić armii do zwycięstwa, to pomogę moim uczniom osiągnąć biegłość i znaleźć odwagę.
I w końcu odkupisz swoje winy.
Możliwe. To z pewnością pomogło. Godnie władasz Odachi, atsu. Z dumą walczyłem u twojego boku.
Wzajemnie, mistrzu Yoshida. Przynosisz zaszczyt klanowi Matsumae.
W twoich ustach te słowa wiele dla mnie znaczą.
Co teraz?
Trenuj dalej ze swoim Odachi, nawet ktoś tak naturalnie uzdolniony musi ćwiczyć. Gdy stwierdzisz, że już wszystko wiesz, wróć do mnie na ostatnią lekcję.
Więcej treningu?
Nie takiego jak myślisz, ale wcale nie jest mniej warty.
Nie mogę się doczekać. Trzymaj się, mistrzu Yoshida.